Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi To Pasi. Dzisiaj, jak widzicie pewnie po tytule, zapraszam Was na pierwszy odcinek, myślę, że z dwóch chyba, tak mi się wydaje, wakacyjny must have. I dzisiaj będzie to część, w której opowiem o takich kosmetycznych must have'ach, dla mnie przynajmniej, które w okresie tym wakacyjnym, kiedy zaczyna się lato, bardzo się przydają, warto o nich pamiętać, zarówno na co dzień w korzystaniu, jak i wtedy, kiedy wybieramy się na jakieś dalsze wyjazdy, po prostu się przydają i potrafią ocalić nam życie, bądź sprawić, że lepiej ze sobą się czujemy. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, zaintrygowałam Was trochę tym tematem, to oczywiście zapraszam dalej do oglądania. Kochani, zaczniemy sobie może od takich rzeczy, myślę, dosyć sztampowych, ale oczywistych. Jeżeli lato, to więcej słońca. Podaruj mi trochę słońca. Była taka piosenka, już nie pamiętam, kto ją śpiewał. Stara, to jeżeli lato trochę słońca, to oczywiście trzeba dbać o ochronę przeciwsłoneczną. I nie będę mówiła o całym ciele, bo tych produktów macie tyle, że na pewno coś tam sobie dostosujecie. Natomiast wiadomo, że na ciało więcej przyjmie, natomiast buzia jest bardziej wymagająca w zależności od tego, jaką macie cerę, żeby też jej nie zapchać. I takim moim must have'em wakacyjnym kremem, który odkryłam już jakiś czas temu, mówiłam tutaj o kanale, jest to mój ulubieniec, jest to kremik 50, właśnie z SPF 50 z firmy SVR. I oczywiście słońce nam się tutaj odbija. SVR 50 SPF Sun Secure Blur. Uwielbiam ten krem. Jeżeli chodzi o pojemność, on ma 50 ml. Kolor opakowania pomarańczowy i powiem Wam, że on sam w sobie też ma taki lekko pomarańczowy koloryt. Delikatnie sobie wycisnę i tutaj Wam pokażę. Taki właściwie brzoskwiniowy, można powiedzieć, widzicie? Taka brzoskwinka. To, co jest super, to fakt, że on się wchłania momentalnie. Rozetrzecie go sobie, po prostu sunie jak masełko, bardzo, bardzo delikatny, taka piankowa konsystencja i praktycznie zaraz po chwili już go nie ma, już wsiąknie Wam w skórę. Fajny, ponieważ tak, zapach taki lekko owocowy, słodki, letni, ale nie drażniący, bardzo subtelny. Mówię, bardzo fajnie się wchłania, konsystencja piankowa, ale na skórze jak zaczniecie go rozprowadzać pod wpływem ciepła, to trochę przypomina taką bazę silikonową, także ekstra, ale nie zapycha. I ponieważ ma ten koloryt taki brzoskwiniowy i w ogóle, tak jak tutaj napisali, blur, to on właśnie Wam tą trochę scali ten koloryt buzi. Także tak jak ja mam na przykład naczynka, to one nie są aż tak zaróżowione, natomiast nie pomylcie, ja tego w ogóle nie będę porównywała z kremem BB czy z podkładem, bo to jest zupełnie nie daje krycia, natomiast taką jedną warstwę jakby ujednolica, trochę uspokaja te wszystkie zaczerwienienia. Oczywiście na początku jak go sobie zaaplikuję, no to mam różową buzię, bo ja tak mam po każdym kremie, po prostu po każdym dotyku, zmianie temperatur, no skóra naczynkowa, wiecie jak to jest, jeżeli taką posiadacie. Natomiast zaraz to gaśnie, jest ekstra i kolejnym plusem, już nie wiem którym, Jest to, że on idealnie nadaje się pod makijaż, fajnie po nim makijaż sunie, właśnie dlatego, że jakby zostawia taką silikonową, taki film. Fajny, nie bieli, także naprawdę no dla mnie to jest must have, nie wyobrażam sobie bez niego życia. Niedawno, a może i nadal była na niego promka w Super-Pharmie, w ogóle dostaniecie ten krem albo w drogeriach internetowych, nie w drogeriach, w aptekach internetowych, chociażby chyba Gemini, tak to się mówi, ale ja go też kupowałam stacjonarnie w Super-Pharmie, ale tam to już jest ciężko dorwać, były chyba ostatnie 3 sztuki, a ja dwie wykupiłam, ponieważ była promka z 63 zł, kosztował 50, czyli 13 zł taniej, kupiłam dwa, wydałam stówę, no ale będę miała na długi czas, także pamiętajmy, to jest ważne w lecie, ale też cały rok, żeby filtrów używać. Kolejną taką rzeczą, która jest bardzo ważna i tutaj jeszcze się trochę powtórzę, bo były te produkty, o których też mówiłam na kanale, jest to nawilżenie. Nawilżenie jest ważne cały rok, ale szczególnie w tym okresie takim, kiedy mamy te mocne promienie słońca, kiedy ta skóra jest narażona na większe wysuszenie. Ważne, żeby nawilżać i buzię, i ciało. I tu pokażę Wam dwa produkty. Jeden produkt do buzi, który aktualnie stosuję, jest to produkt z myia, jest to ten kremik My Wonder Balm. Ja akurat mam w wersji żółtej, czyli z ekstraktem z mango. Mówiłam na kanale, że ja tutaj mango kompletnie nie czuję, bardziej taką marakuję, lekki zapach stópki, natomiast kiedy już sobie rozprowadzicie ten krem na buzi, to jest mocniejszy, także uczulam, jeżeli osoby jakieś nie lubią kremów, produktów w ogóle, które mocno pachną, no to ten nie sprawdzi Wam się, bo on ma dosyć intensywny zapach. Ja się do niego musiałam też przyzwyczaić. 75 ml, nie jest jakiś drogi, fajny jest, bo bardzo mocno tą buzię nawilża i bardzo małej ilości potrzebujecie, dosłownie takiego ziarnka grochu, może trochę więcej niż ziarnka grochu, ze dwa, na paluszki rozetrzeć i wmasować, ponieważ jeżeli zrobicie tego za dużo, za dużo go zaaplikujecie, to wybielicie sobie buźkę, tak? On naprawdę jest bardzo gęsty w swojej konsystencji, ale fajnie nawilża, także to jest do buzi. Natomiast jeżeli chodzi o ciało, no to niezmiennie polecam produkty z yope. Aktualnie dalej jeszcze używam tego zapachu Verbena, naturalny skład, a co jest tutaj fajne właśnie i w lecie nam się przydaje, to fakt, że po prostu one są bardzo dobrze też takie zbite, nawilżające, ale nie wchłaniają się jakoś długo, także macie dwa w jednym. Szybkie wchłanianie, można śmigać na spacery czy gdziekolwiek, a naprawdę bardzo fajnie nawilżają Wasze ciało. Także pamiętajmy, to jest ważne, nawilżajmy ciało. Ja sama o tym często zapominam, także im fajniejszy produkt, ładnie pachnący, tym częściej <laughs> będę z niego korzystała ja. Ja tak przynajmniej mam, więc Wam też polecam taką metodę na pokuszenie. <laughs> Skoro mówimy o lecie, no to to, co z latem nam się jeszcze kojarzy, no to oczywiście jak promienie słońca, to opalanie, jak opalanie, no to różnie z tym bywa, czasami trochę przesadzimy i mocno nam się spieką zazwyczaj ramiona, czy to dekolt, czy właśnie buzia, jeżeli ktoś buzię opala. Więc takim naprawdę ekstra, moim zdaniem, produktem, który w lecie jest must have'em totalnym, jest aloes.
Aloes, jak wiadomo, ma właściwości takie łagodzące, wyciszające, świetny jest też na oparzenia i tu mam dla Was dwie propozycje, chociaż jedna, no to nie fizycznie, to będzie tylko przykład, bo już to wykorzystałam. Natomiast zacznę od pierwszej propozycji. Jest to z firmy Holika Holika, ten aloes, tak, w kształcie liścia właśnie aloesu. On ma aż 90, żeby się nie pomylić, 99% właśnie aloesu jest tutaj ekstraktu w środku. No coś genialnego, tak, w konsystencji żelu. Już połowa jest wykończona, ja to kupiłam mężowi kiedyś na chyba urodziny jako dodatek do prezentu. Naprawdę coś ekstra, z tego względu, że to świetnie się sprawdzi właśnie na oparzenia, ukoi, tak trochę jakby wychłodzi tą skórę, wiecie, że nie będzie bolała, skóra nie będzie tak schodziła. Nadaje się na buzię też, pod makijaż, po prostu jako taki forma kremu czy serum, nazwijmy to. Nadaje się na włosy, można sobie tak jakby nim olejować, nazwijmy to w cudzysłowie, końcówki włosów i też fajnie je dociąży, fajnie je nawilży raz na jakiś czas, także no naprawdę wielowymiarowe zastosowania. Pamiętajmy, że o włosach masło maślane też trzeba pamiętać w lecie, bo też mogą się wysuszać, jeżeli nie nosicie czapek, nie nosicie kapeluszy, no to wiadomo, że one też są narażone na promienie słoneczne, także to jest jeden z produktów z aloesem. I oczywiście maseczki z aloesem. No teraz akurat pokazuję Wam tą złotą Eveline, ponieważ tej zielonej z aloesem nie mam, wykończyłam, bo też poratowała mnie przy moich dziadkach, <laughs> Stefanach, Zdziśkach i innych na twarzy, niestety. Żeby to wyłagodzić, najpierw agresywnie do nich podeszłam inną maseczką, później musiałam to wyłagodzić aloesem. Natomiast z tej serii chociażby właśnie z Eveline, z aloesem jest świetna, czy kupicie z Mizona maseczkę z aloesem. Naprawdę, jeżeli chodzi o aloes, on ma właściwości zbawienne, także serdecznie w tym okresie letnim Wam polecam. Przechodząc dalej, to co kojarzy nam się jeszcze z latem, i to będę w kółko powtarzała i w kółko będę do tego słońca wracała, no ale to wszystko krąży wokół właśnie tego słoneczka naszego kochanego. Mało przyjemny temat, ale umówmy się, każdy przez to przechodzi. Jak im więcej słońca, tym wyższa temperatura, im wyższa temperatura, tym bardziej się pocimy. No po prostu, sorry Winnetou, ale taki jest ten klimat, kiedy mamy upały. Więc przy tych nieprzyjemnościach warto jest zaopatrzyć się w dobry dezodorant czy też antyperspirant. Ja mówiłam w którymś z niedawno z filmików, że odchodzę od tych dezodorantów takich drogeryjnych, bo jestem przerażona tym, jak często w składzie jest srebro i właściwie we wszystkich nie mogłam znaleźć takiego bez srebra, więc stwierdziłam, że zaryzykuję, przetestuję coś z naturalnym składem i kiedy były Eko Cuda, pokazywałam Wam w holu, to kupiłam sobie właśnie od natuhandmade, od dziewczyn cytrusowe orzeźwienie, naturalny dezodorant w kremie. Cytrusowa świeżość, nie orzeźwienie. Dezodorant w kremie o zapachu trawy cytrynowej, 100 ml.
Mówiłam, że on jest taki śmieszny, bo ma konsystencję takiego kremiku. I powiem Wam, widać już tutaj zużycie, mam nadzieję, że zobaczycie. Paćkam się nim, używam tak jak dziewczyna tam poleciła, bodajże chyba Gabrysia, mam nadzieję, że się nie mylę. Pozdrawiam Cię ciepło, jeżeli mnie oglądasz. Właśnie delikatnie ziarnko groszku, tak, dosłownie na palec, wcieram to pod pachę jedno, potem tak samo z drugiej strony wcieram pod pachę. On jest taki śmieszny, bo jakby takie granulki się z niego wydobywają, czyli ma taką śmieszną konsystencję. Nie wiem, do czego nawet to porównać, ale momentalnie się wchłania. Jeżeli chodzi o świeżość, to ten zapach naprawdę długo się utrzymuje, czuję go na ubraniach, czuję go na skórze, rzeczywiście jak gdzieś chodzę, podniosę ręce, to cytrusy, tak, trawa cytrynowa faktycznie. Jest mega wydajny, bo to też już widzę i faktycznie działa, to co mnie zdziwiło. Na razie jeszcze nie będę robiła echów, achów, ponieważ jestem przed wakacjami za granicą w dużo cieplejszym klimacie, także zobaczymy, kiedy naprawdę te upały, upały się zaczną, czy on wtedy zda egzamin. Natomiast przy 20 stopniach Celsjusza u nas w Polsce mogę powiedzieć, że jest ok. Także jestem w szoku, chapeau bas i dziewczyny zrobiły dobrą robotę. Czy się sprawdzi przy 30 stopniach? To się okaże na dniach, właściwie na tygodniach, także zobaczymy. Tak czy siak pamiętajcie, że dezodoranty są bardzo, bardzo ważne w okresie letnim, ważne dla Was i dla Waszego komfortu, ale też ważne dla komfortu Waszych sąsiadów. Wiemy, o co chodzi. Nikt tego nie lubi. I końcowe produkty, które dzisiaj będę chciała Wam pokazać, będą związane z makijażem, ponieważ nie ukrywajmy, że są osoby, które no, jedne się nie malują w lecie, nie mają ochoty, no bo wiadomo, twarz, wszystko się poci i te sprawy, więc to wszystko spływa, ale są takie osoby, które tym make-upem się radują, lubią i tak dalej, lubią się pomalować, czy chociażby okresy weselne, wiadomo, no to na weselach chyba każdy się maluje, każda się maluje, może nie każdy, sorry, ale w topa. <laughs> Każda się maluje z nas. Więc takim must have'em moim zdaniem jest, tam tadam, przyciemniacz do podkładu. Tak, jest to rzecz, którą ja po prostu odkryłam bardzo późno, bo dosłownie w zeszłym sezonie, w zeszłym roku. I tu muszę podziękować dziewczynie z Marki, kanału Marka na YouTubie. Pozdrawiam, jeżeli kiedyś traficie na ten kanał mój, to dzięki wielkie dziewczyny, bo byłyście jedną z moich inspiracji, żeby taki kanał stworzyć. I Martyna właśnie polecała przyciemniacz. Znanym przyciemniaczem jest NYX, ale on jest droższy. Natomiast super podobno zamiennikiem, ja tylko ten mam, więc nie wypowiem się na temat NYXa, jest Hean. I jest to ten przyciemniacz właśnie w odcieniu oliwkowym, oliw. I to jest bardzo ważne, ponieważ oni mają rozjaśniacz, ale mają też przyciemniacz taki jakiś ciemny, nie wiem, dark czy brown, nie wiem, jak on się nazywa, a właśnie ważne, żeby kupić ten oliwkowy, ponieważ jeżeli macie żółte podtony cery, to ten się świetnie sprawdzi. I powiem Wam, dziewczyny, że to jest rzecz za grosze, bo ona kosztuje do 20 zł i lepiej jest kupić jeden taki produkt, niż kupować ulubione Wasze podkłady w kolorze o ton ciemniejszym, o dwa tony ciemniejszym i tak dalej, bo to się kompletnie nie opyla, nie wykorzystacie, wyrzucicie, a to jest tanie, ma 20 ml, także możecie korzystać do jednego ulubionego podkładu, do drugiego ulubionego. Dodajecie sobie, jak ja na przykład wyciskam tutaj podkład na Dłoń, dodaję sobie kilka kropelek tego, niedużo. To wszystko sobie rozpracowywuję, wychodzi mi jeden koloryt i potem, wiecie, gąbeczką nakładam, lodzio, miodzio. No coś przegenialnego, naprawdę Wam polecam. Super się u mnie sprawdza, nie zmienia formuły podkładu, także jest ekstra. Ja go stosowałam już z Lumene wiele razy, super zdał egzamin, stosowałam z Healthy Mixem, także co do tych dwóch mogę się wypowiedzieć, że jest ok. <laughs> I ostatnie produkty, o których pomówię, kosmetyczne i z kolorówki, będą to, moi drodzy, zastępniki, można powiedzieć, słoneczka i promieni słonecznych, a mianowicie rozświetlacze. Dla mnie, jeżeli lato, to lubimy glow, lubimy błyszczeć, zarówno na ciele, ale tutaj nie mam dla Was żadnych takich produktów, które mogłabym polecić. Natomiast jeżeli chodzi o twarz, ale nie tylko, to polecam Wam rozświetlacze. I takie moje dwa ulubione, jeden to jest w ogóle nowość dla mnie, jeden z ulubionych to Wibo Diamond Illuminator, to o nim już też mówiłam wiele razy na kanale. Natomiast drugi dla mnie, mówię tylko dla mnie, ponieważ jest to stary produkt, dla mnie jest to nowość, jest to Lovely Gold Highlighter. Także też oba w odcieniu złotawym, świetnie sprawdzają się do rozjaśnienia kącika tutaj oka i powiększenia, czy na całą powiekę jako cień, na mokro, na kości jarzmowe jak najbardziej. Dzisiaj właśnie mam ten z Lovely, no widać jak się błyszczy. Czy moim takim trikiem, jeżeli mam odkryty mocno dekolt, to na obojczyki też sobie nim smaruję, żeby te obojczyki mi się odbijały od słońca, promienie słoneczne, tak, i wtedy to wygląda po prostu pysznie, super ekstra, podkreśla Wam kości, więc wyglądacie też tutaj tak szczuplej, wiecie, tak troszkę sobie to zrobimy szacher-macher. Natomiast jeżeli nie macie jakiegoś właśnie ulubionego kosmetyku do rozświetlenia twarzy, to wiem, że niektóre, przepraszam, ciała, to wiem, że niektóre dziewczyny robią tak, że po prostu kruszą część produktu, a umówmy się, na przykład Wibo kosztuje 11 zł, więc nie szkoda, kruszą sobie, wysypują gdzieś czy na dłoń, czy nie wiem, do jakiegoś pojemniczka, łączą to sobie z balsamem ulubionym, łączą, łączą i wcierają w nogi. I na przykład mają błyszczące nogi. Także może to jest też taki fajny patent na wesele. Zobaczę w tym roku, <laughs> już mówiłam w którymś filmiku, że mam 4 wesela. Tak, od razu kojarzy mi się jeden film. Jeżeli znacie ten film z Andie MacDowell, no to 4 wesela i wiecie co tam było, więc Panie Boże, oby nie u nas, mam nadzieję. W każdym razie, wracając do tych sympatycznych rzeczy, taki rozświetlacz może też Wam się przydać nie tylko na buzi, ale właśnie tak jak mówię, gdzieś tu na ciało, obojczyki czy na nogi możemy dowolnie sobie miksować, tylko nasza wyobraźnia nas blokuje. Kochane, to już by było wszystko. To były wszystkie moje must have'y wakacyjne, jeżeli chodzi o kosmetyki. Mam nadzieję, że za jakiś czas uda mi się nagrać właśnie taką samą wersję, taki sam odcinek, ale właśnie w wersji niekosmetycznej, także wyczekujcie takiego filmiku. Jeżeli taka tematyka, powiem szczerze, że dopiero na dniach mnie to natchnęło, żeby coś takiego nagrać. Jeżeli to Wam się spodobało, chcecie więcej takich właśnie tematów z tej dziedziny i takich triczków. Boże, jak się ma małe dzieci, to naprawdę wszystko się tak cip, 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 cip ścibłoli i zdrabnia. Mój mąż na to zwraca mi uwagę, ale wiecie, sorry.
Ciężko jest to zmienić z dnia na dzień, nieważne. W każdym razie, jeżeli chcecie więcej takich trików, takich porad, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie. Dwa filmiki tygodniowo się pojawiają, a ja w tym momencie się z Wami żegnam. Życzę miłego dnia. Pa, pa! Letniego miłego dnia. <laughs> Opalajcie się. Mam nadzieję, że pogoda dopisuje.